Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj będziemy rozważać dalej Księgę Estery. Dzisiaj rozważymy czwarty rozdział od czternastego wersetu. Otóż e, naród żydowski znajduje się w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że król wydał dekret o tym, aby został wyniszczony. O tym czytamy w trzecim rozdziale. Zachęcam do tego, żebyście przeczytali i zrozumieli kontekst tego, co dzisiaj będziemy rozważać. I w czternastym wersecie Mordochaj kieruje słowa do królowej Estery, która już została wybrana królową i jest w pałacu królewskim. Takie słowa: jeśli w takiej chwili jak ta zachowasz milczenie, uwolnienie i ocalenie dla Żydów przyjdzie skąd inąd, lecz ty i dom twojego ojca zginiecie. Mordochaj jest świadomy tego, że cokolwiek się wydarzy, nie może polegać na człowieku, bo człowiek może zawieść, ale może polegać na Bogu. Wie, że Bóg nie zawiedzie swojego ludu, nawet jeśli y, oni go zawiedli, nawet jeśli ludzie zawiedli Boga. Mordochaj przypomina też Esterze, że może właśnie Bóg przygotował ją na tą chwilę, aby kiedy lud żydowski znajduje się w niebezpieczeństwie, mogła zareagować. I dalej czytamy w czternastym wersecie: a kto wie, czy godności królewskiej nie dostąpiłaś ze względu na taki czas, jak i ten. Te słowa, ten werset uczy nas tego, że czasami Bóg stawia nas na jakimś stanowisku, na jakimś urzędzie, w jakiejś służbie, właśnie na taki czas trudny. I ja wierzę, że my dzisiaj jako Kościół jesteśmy postawieni w tym miejscu, aby właśnie nie milczeć, aby nie być tymi, którzy chowają głowę w piasek i mówią, nic się nie dzieje, jest wszystko ok, ale właśnie po to, żeby mówić ludziom o Bogu, o zbawieniu w Chrystusie Jezusie. Pan Jezus w Ewangelii Łukasza w dziewiętnastym rozdziale od trzydziestego, trzydziestym dziewiątym i czterdziestym wersecie powiedział takie słowa, że jeżeli oni będą milczeć, to kamienie zaczną wołać. To jest w odniesieniu do tego, jak faryzeusze podeszli do Pana Jezusa i powiedzieli mu, żeby jego uczniowie, żeby polecił swoim uczniom, aby zamilkli. A Pan Jezus powiedział, jeśli oni będą milczeć, to kamienie wołać będą. A kto wie, czy my, czy ja i ty nie jesteś właśnie postawiony w tej służbie na ten właśnie trudny czas, aby głosić Ewangelię. Wtedy Estera przekazała Mordochajowi taką odpowiedź: idź, zbierz wszystkich Żydów, którzy mieszkają w Suzie i pośćcie za mnie. Nie jedzcie, nie pijcie przez trzy dni, dzień i noc, ja i moje służące też tak będziemy pościć. Potem udam się do króla, mimo że jest to wbrew prawu. Jeśli mam zginąć, to zginę. Na te słowa Mordochaj odszedł i we wszystkim postąpił tak, jak mu nakazała Estera. Zobaczcie, że Estera jest świadoma tej duchowej, te, swojego niebezpieczeństwa.
Prosi Mordochaja do, do tego, aby przyłączył się razem z nią w modlitwie i poście przed tym, zanim pójdzie do króla, aby stawić się za narodem izraelskim, za Żydami. Ale piętnasty i siedemnasty werset mówią nam o tym, że duchowa bitwa wymaga przygotowania. Że my dzisiaj, będąc w tej duchowej wojnie, bo dzisiaj nie jest czas pokoju, ale czas duchowej wojny, kiedy mamy wyrywać ludzi, którzy są w ciemności tego świata, aby dostąpili zbawienia, potrzeba przygotowania. I takim przygotowaniem właśnie jest post i modlitwa. Post i modlitwa. W Ewangelii Mateusza w siedemnastym rozdziale, w dwudziestym pierwszym wersecie właśnie Pan Jezus o tym mówi. Lecz ten rodzaj demonów wychodzi tylko za sprawą modlitwy i postu. Mamy się przygotować do tej duchowej wojny. Mamy być ludźmi, którzy są użyteczni w służbie dla Pana. Mamy być świadomi tego, że właśnie Bóg ustanowił nas na ten czas, abyśmy nie milczeli, ale byśmy nieśli ocalenie tym, którzy są w niewoli ciemności. Dlatego zachęcam dzisiaj każdego z nas, żebyśmy byli jak Estera, żebyśmy byli tak jak królowa Estera, nie milczeli, byli świadomi swojego powołania, bo może Bóg ustanowił nas na ten czas, aby nas użyć do tego, żeby jak najwięcej ludzi mogło usłyszeć Ewangelię. Radości w Panu, pozdrawiam. Jeżeli Pan Bóg pozwoli, zobaczymy się jutro.